Siema chłopaki, witam, elo elo. Więc, nie powiem, trochę się zaduppiłem w akcji z kilowatem. Wyjaśnię czemu w reszcie materiału, trochę nie powiem, ale skiepściłem, chociaż pewnie dalej te kilowaty na buyorderach by się dało fajnie dostać, więc postaram się ten film wrzucić w miarę szybko, żeby był i też treść do niego dodać. Na początku Skins Monkey. Ja to tylko pokażę, co się w ogóle udało wypłacić ze strony, bo jestem z tego dumny, to sorki jak ten. Udało mi się wypłacić takiego oto dziada, który na Steamie kosztuje czternaście złotych. Za siedem złotych jest. Polecam go snajpić, jeżeli macie taką ochotę. Bo serio, on kosztuje siedem złotych na małpie, a czternaście na Steamie. I to na buyorderach. Także spoko. Można sobie takie rzeczy starać się. I te food chainy też są spoko do snajpienia, więc też polecam sobie posnajpić panów foodów chainów, a to, to już mniejsza o to. Eee, dobra, lecimy do filmu. A więc, eee, dlaczego w ogóle eee, ten, dlaczego pany, chociaż w sumie to one już powinny zacząć drożeć, więc ja powiem w ten sposób. One się zdupcyły do czterech ziko, jak możecie sami zauważyć. Taka była cena, aktualnie taka jest na BuyOrderze. Ja bym bardzo chętnie sobie je zakupił, gdybym nie miał co robić z pieniędzmi, a mam co robić z pieniędzmi, bo se traduję na małpie, więc niestety, ale nie skorzystam z tego. W każdym razie, co jest ciekawe, jeżeli znowu e, uda się kilowatom, a wydaje mi się, że to jest kwestia bardziej kiedy, niżeli czy, dobić do pięciu trzydzieści, bo no już za chwilę będzie kolejny sort skrzynek, jak sami wiecie, mm, wiecie, no chodzi o wypożyczenie, nie? Że po prostu e, znowu ludzie będą wypożyczali skiny, no bo kolejna fala będzie, tak jak tu była pierwsza fala, tak tu była druga fala i chyba się szykuje trzecia, ona powinna być, w sumie już się powinna zacząć trochę, zobaczymy. To dla mnie pięć trzydzieści to jest taki wynik, który jest na chillu do osiągnięcia. A co ciekawe, jeżeli sprzedacie coś za pięć trzydzieści, to dostajecie cztery sześćdziesiąt, co względem dzisiaj jest dwanaście procent. Gdyby to kupić za cztery złote, to by było dwanaście procent, a gdyby to kupić za cztery dziesięć, czyli za tę kwotę, która dzisiaj jest na BuyOrderze, no to by było bardziej pod dziewięć procent, nie? Więc to i tak jest chyba spoko całkiem, gdyby sobie tyle dobiła. Przy czym też pamiętajcie o tym, że to jest dosyć ryzykowne, nie? W sensie jakiekolwiek flipy na skrzynkach są ryzykowne i jakby pamiętajcie o tym, że po prostu to nie jest tak, że ktoś przychodzi i mówi: o, darmowe pieniądze bez ryzyka. Ryzyko jakby jest do podjęcia. Tylko wydaje mi się, że ono jest dosyć niskie przez to, że raczej cztery siedemdziesiąt czy cztery osiemdziesiąt to jest raczej formalność tej skrzynki, którą ona by miała e, osiągnąć. Przynajmniej ja bym tak strzelał, że naprawdę cztery osiemdziesiąt czy cztery dziewięćdziesiąt to jest tak, tak na luzie, nie? Że tyle.
Gdzie to, to cztery osiemdziesiąt to jest w okolicy zera za aktualną cenę, a cztery dziewięćdziesiąt to jest ten leciutki plus, nie? Więc tu akurat ja bym się... No dla, dla mnie to jest po prostu, a nawet jeżeli powiedzmy nie dobiłaby tego, tylko by na przykład stanęła na jakimś cztery sześćdziesiąt, co już jest takim, wydaje mi się, totalnym minimum, no to naprawdę jest to niska strata. Więc tutaj to jest coś na zasadzie low risk, low reward yy, i to też nie jest zbytnio ciężkie, żeby ona wcale podbiła do tego. Jeszcze raz informuję, że ja yy, tego nie zrobię yy, z takiego powodu, że po prostu nie mam pieniędzy na Steamie. Bo ja jakby bardziej sobie wolę teraz siedzieć na małpie i po prostu tak robić, ale gdybym, mówię, nie miał możliwości takiego pana na przykład kupiłem, przydałby się jeszcze jeden taki do kolekcji na małpę. Ale gdybym ja nie miał naprawdę takich możliwości, gdybym się w ten sposób nie bawił, to bym po prostu sobie e, chyba w to zagrał, nawet za jakieś większe kwoty, bo kurczę blade, kusząco to wygląda. To na tyle. Elo.